Dziś porozmawiamy o istotnej zmianie, która od siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku wpłynęła na dostęp do terapii medyczną marihuaną w Polsce. Od teraz pacjenci muszą osobiście spotykać się z lekarzem, aby otrzymać receptę. Teleporady, które dotąd były popularne, zostały zabronione na mocy rozporządzenia minister zdrowia. Dlaczego wprowadzono tę zmianę? Jakie są jej zalety oraz jakie wady? Gdzie znaleźć swojego lekarza i co najważniejsze, jak przygotować się do wizyty stacjonarnej? O tym wszystkim dowiecie się w najnowszym odcinku.
Zgodnie z wytycznymi YouTube, treści edukacyjne dotyczące narkotyków, których celem nie jest ich promowanie, mogą być publikowane bez ograniczeń wiekowych i są odpowiednie dla reklamodawców. Prowadzącym tego kanału jest farmaceuta, a film ma na celu poszerzanie świadomości na temat medycznej marihuany.
Dlaczego wprowadzono zmiany? Przejście z teleporad na wizyty stacjonarne może wydawać się trudnością, ale ma swoje podstawowe uzasadnienie. Powody tej decyzji są następujące. Po pierwsze, zmniejszenie ryzyka nadużyć oraz większe bezpieczeństwo terapii. Recepty na medyczną marihuanę będą wydawane po pełnej konsultacji twarzą w twarz i w sumie dobrze, bo jak wiemy, zioło jest no nie dla każdego i nie na wszystko, jak to się w cudzysłowie mówi. Po drugie, dokładniejsza ocenia, ocena zdrowia pacjenta. Lekarz ma możliwość osobistego zbadania pacjenta i lepszego dostosowania terapii. Choć zmiana ta budzi emocje, wiele osób, w tym lekarze oraz ja osobiście, uważam ją za krok w kierunku poprawy jakości leczenia. Pamiętajcie, drodzy widzowie i pacjenci, aby pójść do przodu, czasami trzeba zrobić dwa kroki wstecz. No i zestawienie fentanylu z marihuaną na równi niestety jest według mnie lekkim nieporozumieniem. Bezpośrednia rozmowa pozwala na bardziej szczegółowe omówienie problemów zdrowotnych, w tym ocenienie Twojej dokumentacji medycznej. Lekarz może dokładniej dostosować terapię do Twoich potrzeb, pokazać podstawy takiej terapii, chociażby użycie waporyzatora oraz sposób obchodzenia się z surowcem farmaceutycznym. Dodatkowo osobisty kontakt pomaga budować relację opartą na wzajemnym zrozumieniu i szacunku. Daje to możliwość dostosowania ilości przepisywanego surowca w takiej, aby pacjent nie musiał co miesiąc przyjeżdżać na wizytę kontrolną. Pacjenci, którzy są już po pierwszych wizytach stacjonarnych, często mi zgłaszają, że są zadowoleni z takiego rozwiązania. Nowy system ma jednak swoje minusy, o których również warto wspomnieć. A mianowicie dodatkowe koszty i czas. Ponieważ pacjent musi znaleźć czas na dojazd do gabinetu i pokryć związane z tym wydatki, w tym wykup recepty w okolicznej na przykład aptece. Dodatkowo w niektórych regionach Polski czas oczekiwania na wizytę może się znacznie wydłużyć, gdyż lekarz nie przyjmuje codziennie, a na przykład raz w tygodniu lub raz w miesiącu. Tak się często zdarza w mniejszych miejscowościach. Największą wadą tego systemu jest dostęp do terapii dla osób z ograniczoną mobilnością. I teraz tak, dla niektórych pacjentów osobista wizyta to niestety spore wyzwanie, bądź nawet całkowite wykluczenie z terapii. Te trudności mogą być zniechęcające, Ale istnieją sposoby, by sobie z nimi poradzić, o czym powiem dosłownie za chwilkę. Gdzie znaleźć swojego konopnego lekarza? To pytanie zadaje sobie największa rzesza pacjentów. Otóż jeśli jesteś pacjentem, który już jest włączony do terapii medyczną marihuaną, wówczas polecam Ci udać się do swojego lekarza rodzinnego, który to jako jedyny ma możliwość wystawienia recepty na kontynuację leczenia w formie zdalnej, bez konieczności każdorazowej wizyty w gabinecie lekarskim. I uwaga, i to całkowicie za darmo, ponieważ lekarz rodzinny jest opłacany z Narodowego Funduszu Zdrowia. Natomiast jeśli twój lekarz rodzinny nie czuje się na siłach w prowadzeniu terapii konopnej, wówczas musisz udać się do w twoim mieście. Jak przygotować się do wizyty? Najważniejsze, nie bój się, nie wstydź się, pójść i pogadać z lekarzem twarzą w twarz. Bo z tego co mi wiadomo, sporo pacjentów wróciło do zakupu suszu z czarnego rynku, co jest po części smutne, ale i trochę zrozumiałe, bo przez kilka lat pacjent został przyzwyczajony do formularza w necie i otrzymania kodu bez zbędnego, w cudzysłowie, pitolenia. Zatem, jeśli planujesz wizytę u lekarza, oto kilka pra- praktycznych wskazówek, które ułatwią Ci przygotowanie. Przynieś wyniki badań, historię chorób oraz listę leków, które przyjmujesz. Jeśli nie masz dokumentacji, to i tak lekarz przeprowadzi z Tobą szczegółowy wywiad, także o to się w ogóle nie musisz martwić. Zapisz, jakie dolegliwości Ci doskwierają, kiedy się pojawiają i jak wpływają na Twoje życie codzienne. Jeśli masz wątpliwości do terapii, dawki lub skutków ubocznych, spisz je wcześniej, aby o niczym nie zapomnieć. No i najważniejsze, bądź szczery. Nie ściemniaj, mów jak jest. Pamiętaj, lekarz jest po to, aby Ci pomóc. Im więcej informacji mu przekażesz, tym skuteczniejszą terapię może Ci zaproponować. Ewentualnie skierować na inne, bardziej skuteczne rozwiązania. Podsumowując, zmiana na wizyty stacjonarne w leczeniu medyczną marihuaną to przede wszystkim wyzwanie, ale i szansa na lepszą jakość opieki. Choć może wydawać się to trudne, pamiętajcie, że lekarze są tam, by Wam pomagać. Nie bójcie się korzystać z ich wsparcia. To ważny krok ku lepszemu zdrowiu. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej zmianie. Jeśli macie pytania lub potrzebujecie wsparcia, napiszcie do mnie, a postaram się Wam pomóc. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco.